Witam wszystkich. Ale dzisiaj wieje, sobota. Szykuję się na rozlewanie R S M-ów, ma padać wieczorem pod kukurydzę. No i ostatnio to, co się zakopałem, to robiłem poprawkę od dwuliściennych w pszenicy. No i pamiętajcie, żeby dokładnie przepłukać cały opryskiwacz po takich poprawkach, zanim wjedziecie w rzepak. Bo można sobie na, na koniec, bo można sobie na koniec zmarnować rzepak. Ech, nie odkręcę jedną ręką. Ech. Także ja już filterki niby czyste, ale zawsze, zawsze jakieś pozostałości, zawsze jakieś pozostałości e, po sulfonomocznikach mogą pozostać, tym bardziej, że to stosujemy, no ja stosowałem w granulkach, nie? I gdzieś ta granulka może się w filtrach zachować. No i później nawet małe pozostałości mogą nam narobić bałaganu. Dałem jakiś tam czyściwo, jakiś proszek do płukania. Wypłukałem cały opryskiwacz, przelałem przez końcówki. Teraz sobie popłuczę filtry, wszystkie filtry. No i będę rozlewał R S M. Podczas rozlewania R S M-u ten R S M jeszcze to wszystko przepłuczę. No i później jak wjedziemy w rzepak na, na płatka, to sobie nie popierniczymy go. No i tak. Pogodę mamy jeszcze fajną, tylko silnie wieje. Ale na R S M jakoś myślę, że nie powinno być tragedii. Teraz patrzę na pogodę. Patrzę na pogodę, to o dziewiętnastej już ma zacząć padać, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga to jest dwie kropelki. Więc yy, samo raz, samo fajnie będzie rozlać ten R S M. A i tak mnie, zobaczcie, jaka biała woda jeszcze leci, ale to jest, to pieni się, bo ten środek taki dałem. Yy, taki w proszku do, do czyszczenia. To, to on się tak pienił. No i, i tak mnie nie minie to rozlewanie R S M-u, a jeszcze jak ma popadać deszcz po rozlaniu, to, to tym lepiej. To tym lepiej. No, także ten humus naprawdę jest czyściutki, w ogóle nic, ani końcówek mi nie zapchał, ani filtrów. Także jednak to prawda, co tam mówili, że, że po prostu jest bardzo dobrze filtrowany. Bardzo dobrze filtrowany. No i co tu więcej?
Bardzo dobrze filtrowany. No, też będę go do-, dolewał po dwadzieścia litrów do R S M-u. A R S M-u dawałem dwieście kilogramów polifoski szóstki pod kukurydzę. I no to też tam jest azot. Do R S M-u będę dawał trzysta litrów. Znaczy trzysta dwadzieścia z tym humusem, dwadzieścia litrów humusu. No i która jest godzina? dwunasta czterdzieści. Ja jeszcze kawy nie piłem, tak się zaangażowałem w płukanie tego opryskiwacza. Idę wypiję kawę, zaraz trzeba obiad jeść. No i jadę. Najgorzej, że jest, że mam dużo kawałeczków. Dużo kawałeczków małych w tej kukurydzy do rozlewania. I mi to troszeczkę zejdzie. No pewnie do wieczora, albo do nocy. Tyle mi zostało R S M-u. Musi mi to wystarczyć na kukurydzę. Musi mi to wystarczyć. Będę dawał trzysta litrów plus ten humus. To raz dwadzieścia litrów, to razem będę, będzie trzysta dwadzieścia litrów na hektar. E, czekajcie, zaraz zobaczymy sobie w aplikacji M M Mata. trzydziestkę mam i damy na e, trzysta litrów, to będzie sto siedemnaście kilogramów azotu na hektar, e, plus dwanaście kilogramów w polifosce szóstce, to wyjdzie jakieś sto trzydzieści, niecałe. No. Można było nawet zmniejszyć, ale co tu już zmniejszać. Dobra, niech tak będzie. No, na siedemnaście hektarów potrzebuję jakieś pięć tysięcy litrów. No, pięć, pięć ponad trochę. To myślę, że tam będzie tyle. Myślę, że tam tyle będzie, może nawet jeszcze zostanie. Yy, ale to dzięki temu jęczmieniowi yy, browarnemu, bo tam poszło mało azotu. Mimo to, że pola mi doszło, to cała, cały zbiornik mi wystarczył, ale przez to właśnie, że zmniejszona dawka azotu poszła na jęczmień browarny. No, mam tu jest trzysta. O, to szybko zaciąga, to zaraz muszę pilnować. A to jest taki produkt.
Na dwa tysiące dwieście pewnie i tyle. Tutaj koło więzienia też mam zasianą kukurydzę. I tu jeszcze, mówiłem dla taty, tato jeździł tutaj, wałował wałem pierścieniowym, żeby jak najbardziej, ym, nie wiem, no zrobiłem wszystko to, co możliwe, żeby te wrony nie, wy, nie wyciągały. Bo zaprawy to tak nie do końca działają, bo one po prostu wyciągają za, za liście, za rośliny, za łodygę wy, wyciągają. I nawet jak tego, jak zaprawione jest i tego ziarna nie zje, to zostawi, i, ale ta kukurydza już jest wyrwana i zasiałem głęboko, zawołowane, zobaczymy, czy coś pomoże. Tu było siane jako pierwsze. Ma z dwadzieścia trzy M bodajże. Ale wilgoć fajna. O, jest nasionko. Ale ładny kiełek puściło. Zobaczcie. Elegancko. Elegancko. Teraz będzie tydzień zimny. To nie wiem, czy ona tak awansuje. O, muszę się przestawić. O, rządek? Czekajcie. Nie, od... Tak jakby... W... Bo to jest... Yy, raz, dwa. Tu jest łączenie. I trzy. To w trzeci muszę wjeżdżać, tak jakby ślad chyba. Tak, po tych śladach. Yy, oprócz tego siewnika muszę chyba jechać, ale wieje. A tutaj bezorkowo. Po kukurydzy i przejechane wałem pierścieniowym. Gdzie tu teraz rządka znaleźć? Wilgoć jest. Struktura gleby też w miarę jest. Okej. Tu jest jakieś takie miękkie, może to tutaj? Mm. O, jest. Też ładnie kiełeczek już idzie. O, ale ładnie. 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 No, ja wiem, że tak głęboko. Twardo było, ale może te pięć sześć jest. I przy owałowanie może to coś da.
Na sześć trzydzieści rozlałem w Hrubieszowie. Zaczyna deszcz padać. Mamy godzinę osiemnastą, tak, czyli wedle planu, tak pokazywało na osiemnastą. I jadę na Podhorce, tam jeszcze rozleję na około siedem hektarów. Znaczy no, tam do pszenicy nie dolałem jednej, więc wyjdzie siedem hektarów. No i tyle będzie na dzisiaj, resztę już w poniedziałek pewnie po deszczu. Eee, zanim ja to skończę, to... Zanim ja to skończę, no to już będzie pewnie lało na dobre. No, a później mi zostanie jeszcze w Hrubieszowie chyba cztery hektary, czy tam niecałe cztery hektary. To i po deszczu rozleje się też w poniedziałek. No to już nieźle pada w Podhorcach. Ale to nic. To jest taka słabsza gleba, to dobrze będzie. Nie widać tego R S M-u, bo to z humusem. A jak podświetlę? Nie, nie widać. W nocy będzie widać. Powiem wam, piękna sprawa z tą nawigacją. Piękna sprawa. Piękna sprawa. No i deszczyk ładnie siąpi. Zaraz ma przyjść większa chmura i bardziej padać. Ale jeszcze, jeszcze za dużo nie, nie popadało, bo zobaczcie, e, koło odkrywa suchą ziemię, suchy piasek. No, zostało mi jeszcze dziewięćset litrów, tak, dziewięćset dwadzieścia pięć. No i tutaj już mamy rozlane cztery hektary. Eee, łącznie jest rozlane, teraz nie sprawdzę tutaj, dziesięć hektarów, a tutaj mam dziesięć hektarów. Tylko w tym jest pół hektara na pszenicy jarej koło silosu. Otworzyłem szybę, bo nic nie widać. No a stąd widać to pole tam, gdzie zagrzązłem. O to, to tam, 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 tam. O tutaj.
Jeszcze na ten piaseczek tu skrótami jadę. I tutaj na ten piaseczek rozleję, tylko tutaj nie wiem, zmniejszyłem na dwieście osiemdziesiąt litrów, bo to i tak pewnie wypali tą kukurydzę. Chociaż i tak nie wiem, czy to nie za dużo. No tutaj też woda stoi, ale może przejadę. Mam w zbiorniku czterysta litrów, to nie ma tragedii. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy ja tędy przejadę w ogóle. Nie, no powinienem przejechać, już widzę tutaj to pole. O, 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 o. No tu jest, bo to dwie części jest tego tak jakby. Yy, a na środku woda stoi, tam jeszcze kukurydza stara. Tam nawet ta, tato talerzówką nie, nie pchał się, bo tam woda normalnie stoi, więc to mój bez sensu i tak tam nie zasiejesz. Więc środek i tutaj koniec i początek pola, tylko tutaj jest, o. O, tak to wygląda. I tutaj sobie jeszcze rozlejemy. Nie wiem, czy nie zmniejszyć jeszcze. E, czekajcie, zobaczę na aplikacji, ile to, ile to wyjdzie. Zmniejszyłem na dwieście sześćdziesiąt, to będzie sto kilogramów. Nie, to będzie mniej, bo przecież e, dwadzieścia litrów to jest e, tego humusu. Więc e, to będzie chyba dwieście czterdzieści. Zobaczymy, dwieście czterdzieści litrów. Z dziewięćdziesiąt cztery, ale i tak tutaj mamy jeszcze polifoskę. Więc będzie i tak ponad sto. Dobra, niech będzie dwieście sześćdziesiąt. Tu niestety się nie mieszczę, więc musiałem końcówki złożyć. Ale pada już. Od, od tutaj, od tego słupa nie mogę się tu zmieścić na dwadzieścia jeden metrów. Ale jeszcze chciałem zobaczyć, jak tutaj. Jak tutaj. Nie, wilgoć jest. Tylko nie wiem, czy trafiłem w rządek. Chyba nie. Tu jest chyba rządek. O, jest. Jest kukurydzka. Jaki piękny kiełek. Pięknie. Pięknie. Wilgoć jest. Jeszcze teraz dopada. Tylko że jak wody później zabraknie, to to pewnie nic nie będzie. No zobaczymy. Robię wszystko tak, jakby miało być normalnie, nie? No tylko azot zmniejszyłem. Yy, a nawozy normalnie siałem, polifoskę. Yy, z podsiewacz. Ale już pada. Nie wiem, czy widzicie.